Wiecie, jak to jest. Nigdy nie zaglądaj do torebki dziewczyny. Wciągnie cię otchłań i przepadniesz w czarnej dziurze i tak dalej. Ja popełniłem ten błąd i zajrzałem. Poprosiła mnie, żebym znalazł jej jakiś tam balsam do ust, bo jej wyschły, czy coś. A ja, idiota, zgodziłem się i wsadziłem łapę do jej przepastnego wora z zamszu. Zaraz to 39,90. Grzebię, grzebię i próbuję wymacać ten błyszczyk. Patrzenie pod światło nic nie dało, ani rusz bez latarki czołówki, nic tam, panie, nie znajdziesz. Nie ma szans. Grzebię, grzebię, natknąłem się na 5 opakowań chusteczek. Suche, mokre, lekko wilgotne, do demakijażu, do higieny intymnej, do intymnego demakijażu. Wyciągam to wszystko po kolei na stół. Nie ma balsamu. Grzebię dalej, wyjmuję podręcznik do nauki jazdy. 8 koło notatników, książkę telefoniczną z 1999 roku. Szukam dalej dzielnie, bo przecież kocham tego kasztana, to ja nie znajdę. Wygrzebałem klucz francuski, rolkę papieru toaletowego i oprawione zdjęcie jej wujka z wojska. Daję słowo, że gdzieś pomiędzy mignęło mi kowadło. Po chwili czuję, że ktoś mnie ciągnie za rękę, no autentycznie wsysa mnie do środka. Próbowałem się szarpać i walczyć, ale nic z tego. Jakaś koścista łapa wyssała mnie i znalazłem się we wnętrzu torebki. Był to mały, zgarbiony staruszek. Spytałem go, co tu robi, a on usiadł na rozkładanym taborecie, który znalazł w jednym kątu torebki. Zaczął snuć swoją historię, że był kiedyś szczęśliwym ojcem i mężem, że prowadził bardzo ciekawe życie. Okazało się, że to jest właśnie ten wujek mojej dziewczyny, którego zdjęcie trzymała w torbie. Powiedział mi, że moja dziewczyna, a jego bratanica wiele lat temu poprosiła go, żeby podał jej coś z torebki, bo jej się nie chce wstawać, że szukał tak długo, aż zdążył zdziadzieć i życie w tym zewnętrznym świecie wydawało mu się przerażające. Postanowił więc zostać tu na zawsze, bo w torbie faktycznie jest wszystko, co potrzebne do życia. Uznałem, że w sumie ma rację i zostałem z nim. Piszę z wnętrza torebki, bo okazało się, że Asza nosi też ze sobą router. Powoli zaczynam się przyzwyczajać do takiego życia. Najbardziej mi smutno, że do tej pory nie znalazłem tego balsamu, ale wciąż wierzę, że to jeszcze nastąpi.